Czy wiesz, że nerwica lękowa może być skutkiem przemocy narcystycznej? Wielu moich pacjentów nie potrafi utożsamić swoich objawów psychosomatycznych ze swoją relacją z narcyzem na co dzień. Nie rozumieją, że ich kołatania serca, ból w klatce piersiowej, dreszcze, poczucie zimna, migreny, bóle brzucha, problemy trawienne, jelitowe, a nawet poczucie, jakby zaraz mieli zemdleć albo umrzeć, to mogą być symptomy nerwicy lękowej. I chociaż są to choroby psychosomatyczne, to ich doświadczenie jest przerażające, kiedy w nerwicy lękowej zwęża ci się pole widzenia, kiedy przestajesz mieć świadomość i przychodzi strach i lęk o to, co się z tobą dzieje i dlaczego tak jest. Kiedy drętwieje ci ręka, boli ramię, kiedy czujesz się zamrożony emocjonalnie albo właśnie drętwieje żuchwa, szczęka, którą zaciskasz każdego dnia zaciskając zęby, kiedy narcyz krzywdzi cię. To wszystko jest nerwica, to wszystko jest przemoc, to jest realne doświadczenie, które wielu moich pacjentów ma na co dzień. Jeżeli czujesz, że ten temat dotyczy ciebie, zobacz moje artykuły, piszę o wpływie przemocy narcystycznej na nasze ciało, na traumę, która w naszym ciele kumuluje się przez lata, aż w końcu staje się traumą przekazywaną z pokolenia na pokolenie, czyli traumą transgeneracyjną. I codziennie budzi strach i lęk u ciebie i później u twoich dzieci. Zapraszam na mój kanał na YouTube, na mój profil na Facebooku, gdzie dzielę się wiedzą o wpływie przemocy narcystycznej na nasze zdrowie psychiczne i fizyczne. Zapraszam, Ewelina Naturia Pańczyk.